Wiele lat temu, kiedy za długi szło się do więzienia, pewien londyński kupiec miał to nieszczęście, że winien był bankierowi ogromną sumę pieniędzy. Stary i brzydki bankier zapragnął młodej, pięknej córki kupca i zaproponował mu następujący układ: zapomnij o długu ojca, jeśli dziewczyna wyjdzie za niego za mąż. Kupiec i jego córka byli przerażeni tą propozycją, więc przebiegły bankier zaproponował, by rozstrzygnęła opatrzność. Zaproponował, że włoży do sakiewki dwa kamyki, biały i czarny, a dziewczyna dokona losowania. Jeśli wyciągnie czarny, to zostanie jego żoną, a on puści dług ojca w niepamięć. Jeśli wyciągnie biały, zostanie z ojcem, a dług będzie mimo to darowany. Lecz jeśli odmówi dokonania wyboru, to ojciec znajdzie się w więzieniu, a ona sama umrze z głodu. Kupiec z wahaniem przystał na tę propozycję. Rozmawiali, stojąc na usianej żwirem ścieżce w jego ogrodzie, a bankier schylił się, podniósł dwa kamyki i włożył je do sakiewki. Jednak bystre oczy dziewczyny zauważyły z przerażeniem, że obydwa były czarne. Następnie bankier poprosił ją, by wyciągnęła jeden z nich. Wyobraź sobie, że to ty stoisz na ścieżce w ogrodzie kupca. Co byś zrobił, gdybyś był tą nieszczęsną dziewczyną? Co byś jej poradził? Zagadka została zaczerpnięta z książki Edwarda de Bono, Jak stosować myślenie lateralne. Co byś jej poradził? Pomyśl jeszcze chwilę. Otóż, dziewczyna wzięła którykolwiek kamyk i nie pokazując go nikomu, upuściła go w taki sposób, że nie można było go rozpoznać, NP. Na ścieżkę pełną podobnych kamyków. Obserwatorzy nie wiedzieli, jaki kamyk wylosowała, jednak to nic nie szkodzi, w sakiewce został jeszcze jeden kamyk i jest on czarny. A skoro tak, to zapewne dziewczyna wylosowała biały, bankier nie przyzna się do oszustwa. Jeśli rozwiązałeś zagadkę w ten sposób, brawo. Właśnie wykorzystałeś myślenie lateralne. Jak szalony naukowiec twórcą pojęcia myślenie lateralne jest Edward de Bono.
Myślenie to jest przeciwstawiane myśleniu wertykalnemu, czyli logicznemu. W myśleniu lateralnym chodzi o świadome wykorzystanie rozumowania logicznego w taki sposób, aby w efekcie otrzymać rozwiązania kreatywne, twórcze, nieschematyczne, cechujące się dużą innowacyjnością. Wielu naukowców nie wykonuje swoich własnych eksperymentów, a jedynie posiada umiejętność nowego spojrzenia na istniejące już dane. Na przykład Einstein wgłębił się w informacje dotyczące twierdzeń Newtona i pojął je w zupełnie nowy sposób. Jak zatem stać się takim naukowcem? 1. Uświadom sobie ograniczający wpływ dominującej idei. Wszyscy wiemy, że buty nosi się na nogach, a plecak na plecach. Może wydawać się to śmiesznie oczywiste. Właśnie ta oczywistość sprawia, że nie przyglądamy się temu bliżej. Jednak zapisując taką ideę i koncentrując się na niej, można ją przełamać i znaleźć nowe, ciekawe zastosowania dla wymienionych wyżej przedmiotów. Czasem jest tak, że już tylko znajomość jakiejś idei może uniemożliwić umysłowi uskutecznienie nowej metody. Wyobraźmy sobie, że buty trafiają w ręce członków plemienia, które żyje z dala od cywilizacji. Ci ludzie nigdy wcześniej nie widzieli takich przedmiotów, nie wiedzą, do czego służą. Jak myślisz, co ciekawego z nich wykreują? Lepiej nie czytać nic i zaryzykować powtórne odkrycie Ameryki, niż wiedzieć tyle, że nie można wymyślić już nic samemu, mówi de Bono. Drugi. Zadawaj pytania przez nie. Zmiana punktu widzenia wymaga pewnego wysiłku w sposobie postrzegania sytuacji. Jedną z technik pozwalających nam na wykonanie tego efektywniej jest zadawanie pytań przez nie. Tak jak Edward Jenner, który zamiast zadawać sobie pytanie, dlaczego ludzie chorują na ospę, starał się dociec, dlaczego nie chorują na nią dojarki. Ta drobna zmiana w zadawanym pytaniu przyczyniła się do odkrycia, że jeśli ktoś chorował na nieszkodliwą ospę krowią, nie zaraża się ospą ludzką. I w rezultacie, w wyniku odkrycia szczepionki, pomogła wyeliminować tę chorobę ze świata zachodniego.
Trzeci. Wyszukuj problemy tam, gdzie ich nie ma. Problemy są sytuacjami, które niejako zmuszają nas do zastosowania nowych, niewypróbowanych dotąd metod. Do poszukiwania rozwiązań, czy do ogólnie pojmowanego radzenia sobie. Problemy w sporej mierze wyzwalają rozwój, domagają się rozwiązań i ulepszeń. Ich brak powoduje stagnację i zahamowanie pozytywnego przeobrażania się. I mimo że często sformułować nowy problem jest trudno, warto podjąć się tego wysiłku. A motywować nas tu może zwykła ciekawość, czy chociażby brak zadowolenia z istniejącego stanu rzeczy. 12.